Witam, w dzisiejszym odcinku będzie y, unboxing tych dwóch paczek. One były złączone i właśnie zaraz pokażę, co w nich się kryje. Część przesyłki właśnie już widać tutaj. Właśnie rozciąłem karton i tak się prezentuje pierwsza rzecz, jaką zamówiłem. Y, Jest to skrzynka, tak zwana konserwa na polskie naboje, siedemdziesiąt dwa milimetry do Mausera. Dałem za nią tysiąc trzysta złotych. I tak się prezentuje. O, jeszcze w środku są rzeczy. To już je zaraz pokażę. I tu jest też gruba dosyć faktura. Pełno właśnie przedmiotów. I tu najpewniej mamy bagnet do Mausera. Zaraz to odpakuję i pokażę. No i mamy piękny bagnet do Mausera. Najładniejszy jaki tutaj będzie, bo reszta to będą takie trochę gorsze. Zatrzask działa. W sumie bardzo ładny. Tylko tutaj takie jakby zabrudzenia są. Ale na, fi na filmie wyglądają takie tak strasznie, a w rzeczywistości wygląda bardzo ładnie. Jest oksyda. Lecimy dalej. Kolejny. Jak widać, kolejny bagnet, tylko trochę gorszy. Już tam nie pamiętam za, za ile go kupiłem, ale w dość dobrych cenach je tam wylicytowałem. Kolejny bagnecior. No i najgorszy i zarazem najtańszy. Tutaj kolejna rzecz, nie wiem co tutaj się kryje. A tak sobie zalicytowałem taką manierkę wzór trzydzieści jeden, jak widać była naprawiana, ale jest. Kolejna rzecz to, o, jaka piękna ładownica. Jest to ładownica do polskiego R K M-u wzór dwadzieścia osiem. Tak się prezentuje. Dałem za nią chyba, o, chyba z osiemset złotych, jakoś tak. Plus minus jakoś tyle. Za manierkę dałem chyba jakoś czterdzieści pięć złotych, a za bagnety nie wiem ile wyszło. O, jeszcze tutaj ostatnia rzecz, jeszcze jest drugi karton. Tutaj najpewniej ładownica do Mausera. No i jest przepiękna polska ładownica. Za nią też jakoś tam dużą kwotę nie dałem. Chyba dałem jakieś dziewięćset złotych za nią. Jestem bardzo zadowolony z niej. Tak wygląda cała ta skrzynka. Tak wyglądają certyfikaty autentyczności wszystkich rzeczy. Kolejną rzeczą jest przedwojenny plecak do szkoły.
Zaraz go odpakuję i pokażę. I tutaj plecaczek. Za niego też dałem tam około jakieś dziewięćset złotych. Żyrardów tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. To jeszcze mo-, może inicjały żołnierza są. Albo kogoś innego. A tak się prezentuje tył tego pięknego plecaczka. A podsumowując, to tak wygląda całość. I tutaj kwitek. Yy, pierwszy kwitek już mówię, ile wyszło. Za plecak, ładownicę do R K M, ładownicę do Mausera, manierkę wzór trzydzieści jeden, ko-, skrzynka, y, to wyszło trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt jeden złotych. A za bagnety do Mausera wyszło dwieście złotych. Myślę, że są to dosyć dobre ceny. Y, bagnety Mau-, do Mausera bardziej okazjonalnie kupiłem, a reszta takie fajne rzeczy do kolekcji. I skrzynka będzie raczej na wydanie i ta manierka. Dzięki za oglądanie, cześć.